Jo, człowieki, z tej strony BuriGie, witam w grze UnEpic i włączam stoper, godzina, timer, start. Jest, nie, start miał być, nie działa, start, dobra, zadziałało. I lecimy na bossa. Ja prawie pamiętam, gdzie ten boss jest, więc spoko. Poczekajcie, to się wchodziło here i tutaj na dół. Chyba zaraz po lewej był. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może i ja kłamię. A, tak to tutaj, tylko one zrespiły się potworki. Okej, a to żaden problem. Więcej expa. Nie. Lekki sztylet, okej. Z nich to broni leci jak lodu. Tamten pedał ich leczy non-stop. Nie no. To damny. Okej, to jestem w patowej sytuacji. To robimy to w ten sposób. Muszę bardziej ostrożnie, widzę, i tego leczącego trzeba wybić na pierwszym miejscu. Wiem, groży takie rzeczy tutaj są. Za każdym razem mi to przypomina. Nie wiem, czy to miejsce nie jest też przypadkiem miejscem losowych podpowiedzi. Dobra, który to tamten lecz? Tamten szaman. Wygląda jak szaman. Już miał go leczyć, widzieliście? Tamten jest odwrócony tyłem, nic nie widzi. Już myślałem, że to może tak nieskończoność. Dobra, teraz udało się spokojnie, tamtego już nawet nie będę atakował, no to teraz idę na bossa. Dawać mi tą wielką dżownicę. I am ready to fight. Okej. Wow, on to za pierwszym razem robi od kiedy? Damn. Dobrze, przynajmniej, że z tego leci zdrowie. Okej. Damn.
Ta walka jest tak zabójczo ciekawa, że ci, co obejrzą ten odcinek w całości, powinni chyba dostać, nie wiem, Nobla. Za cierpliwość. Nie. Why? Może sobie tak. Dżung. Obraz jakoś lepiej. Margines błędu większy, wiecie, o co chodzi. A ta mikstura jest na kozaku, ludzie. O, w pizdu. Dynidon. No kuźwa. Chamiej. No nie, no tak się tego się inaczej chyba po prostu nie da. Trzeba maksymalnej cierpliwości używać. Kryty też nie chcą wejść. Może jakieś mam zwoje mocy? No, właśnie. O, spoko, zaraz będę martwy. Dropnijcie trochę zdrowia. O, dziękuję. Bardzo mi miło. Tych się jeszcze pozbądźmy. Dla spokojności sumienia. Teraz Zbychu czaruj. Dobre, dobre, 2 na 10. No i pięknie, już bije dwa razy więcej. Znaczy prawie dwa razy. No bo 50 więcej bodajże. Jakieś krytyki mogłyby częściej wchodzić w grę, ja się bym nie obraził. Nie trafiłem go, jestem idiotą. Może level wbije przynajmniej za pokonanie go, to by się zgadzało, nie? 203, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zawsze jak jesteś lepszy w wywodaniu ręczności, się ręce na czerwono świecą, to w ogóle nie ulega wątpliwości. 189, dobrze. Nie! Why? Ach, pięknie. Nie, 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 za blisko, typie, ogarnij się. Jakoś tak częściej zaczął, nie? Nie dążyj. Ej, co ja mam teraz zrobić? O kurde, o kurde. Ognista aura, większe dawanie. Powłokę ochronną. Co mnie tutaj leczy? Nic mnie tutaj nie leczy. Ale jestem w dupie.
Ej! Co ja mam <laughs> zrobić? Chyba tylko czekać na takie momenty, ale to też bez sensu, bo to 2 lata będzie trwało. Dobra, co ja tutaj mam? Co ja tu mam? Jakiś sztylet mnie nie wspomoże, gro. No kurde. Czemu nie? Ale moc. Ale moc! Dajcie mi to serduszko. Nie! No co ja mam zrobić? <laughs> Nie! Gro! Tak. Więcej serduszek, please. Boże, level wybiłem. Jak bosko, nie! Odsuwam się od tego typa, bo go zryło na łeb. Dobra, uwaga! Czekam na ostateczny atak. Zobaczymy, doświadczenia dostanę, bo mam teraz dokładne 0 chyba jakoś. Tak! O, jaki dźwięk, jakby kota coś potrąciło. What the fuck, what the fuck, ale się rozpadł. A masz zera, zabiłem to coś. Szaj hulut należy do mnie, więc... A gdzie echo obłąkańczego rechotu? Głupi ma szczęście. O, dobry, to był disior życia. Klucz do kanałów. Pokonałeś pierwszego strażnika i zdobyłeś klucz do kanałów. No jest obłąkańczy rechot. Prawie expa nie dostałem, za gówno. Broń drzewcowa. Łuki, praktycznie, ale łukom jak dodaję obrażenia i krytyka, a broń drzewcowej prawie w ogóle. Ja się nie godzę na takie postępowanie. To jest w ogóle, to jest po prostu, to, ja się na to nie godzę. Punkty do rozdania 6. Na co ja mam jeszcze rozdawać to? Kostury mogę, topory, maczugi, sztylety, miecze, kostury. Czym się różni kostur od różdżki, ja się pytam. Dobra, jak będę miał coś ciekawego znajdę, to może rozdam i wtedy będę, wiecie, kozakiem. To nie to, to to. Okej, zapisałem giery. Teraz trzeba będzie się pozglądać, posłuchajcie, bo tutaj jest chyba ta kopalnia chyba. Trzeba to będzie dokładnie zwiedzić tutaj co i jak.
I zaczniemy chyba, posłuchajcie, a w ogóle właśnie. Ja bym się wrócił tutaj, gdzie te kamienie spadały, może kojarzycie. Koz, ja mam tą misję, tą wyzwanie takie, że mam uniknąć tych wszystkich kamieni. Nie wiem, czy ja to za coś dostanę za to. No ale warto zrobić. Jełopie, kuźwa, czemu nie umiesz do góry celować? Gratulacje. To chyba tutaj były te kamienie, albo trochę dalej. A, to w ten sposób, dobra. Ale... A, to ja muszę... To tak się da tutaj? O, w pizdu, przecież to jest samobójstwo. No właśnie. Jak ja mam minutę tego unikać? No to jest bez sensu. Jestem w stanie przeskoczyć taki kamień? No dobra, mniej więcej jestem, okej. To jest najgłupszy pomysł stać w takim miejscu na świecie, a ja to robię. Dobra, one się raz odbijają, a potem spadają w podłogę. Tą informację trzeba wykorzystać! No, za bzdura. Umieram! Why? No ale patrzcie, unikam tego, zaraz mnie ten drugi dopiada. Ja się nie godzę na takie postępowanie wobec mojej skromnej osoby. To jest w ogóle akt wymierzony przeciwko mojemu honorowi. Dobra, jeszcze raz tam pójdziemy. Ja muszę to wykonać, ponieważ jest jakieś wyzwanie, a ja tak wyzwań nie zostawiam. Ja je wykonuję. Tak mi dopomóż Bóg. Dobra, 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 pełne skupienie, oddech. Ani razu nie dostanę, patrzcie. Patrzcie, nie, patrzcie na tego mistrza. Szybkość czasu, opanowanie. Boże, co za mistrzu. Przecież on nie odczuwa w ogóle strachu. <laughs> Dobrze jest? Wytrzymałem już pół minuty prawie. Nie! Boże, jaki jestem ambitny. Zrobię to. Czuję, że to zrobię, słuchajcie. I can do that. Jestem już tym coraz lepszy. Nie, no ale tego czasem się nie da uniknąć, jak już leci prosto na ciebie.
Wow. Jakaś mikstura szybkości jakby była, to byłoby fajnie. Wiecie, że szybciej biegam, to i mogę unikać lepiej wtedy. Uch. Co ten Buri, co on kręci? No nie, no, <laughs> zawsze chyba się tutaj łapię. Będę stał tu gdzieś tutaj, w tych rejonach. No super, zarąbiście wręcz. Żeby nie powiedzieć brzydziej. To też ma to. Why? No dzisiejszy odcinek będzie w ogóle chyba wyjątkowy, bo będzie najciekawszy odcinek w ogóle na tym kanale chyba, słuchajcie. To w ogóle nie ma takiej opcji, żeby było inaczej. Najpierw walka z bossem, która polega na staniu tam, gdzie nas nigdy nie trafia, a teraz unikanie wielkich głazów przez minutę. Co nie robię minuty już, tylko sądzę, że z 5 lekko. Why? Szkoda, że śmierć nie trwa minuty. Słabo, słabo. Dobra ludzie, ja was nie będę zamęczał. Ja do tego wrócę kiedyś. Ja do tego wrócę. Ale najpierw eksplorujmy dalej tą kopalnię. Bo tu jeszcze wiele zostało do znalezienia na pewno. Na pewno na górze tam byłem kiedykolwiek właśnie, tam na górze nigdy nie byłem. I po lewej poziom niżej, po prawej znaczy się. Ok. Tutaj mnie nie było jakim cudem niby. Masz wpysk. Bitches. No rzeczywiście mnie tutaj tak jakby nie było. Ale może byłem, ale nie zapisałem gry. Coś mi się wydaje, że ja tutaj byłem. A rzeczywiście mi szybkość ataku zwiększa się z poziomem. Z czego to jest? Z tytanu? Ufy. Było close, powiem, że nie. Poczekajcie, a zróbmy tak. Załóż. Zresztą to podobno od tyłu są... I to jest krytyk? What the fuck? What the fuck? W dupie mam broń drzewcową. W dupie mam broń drzewcową. Od teraz biję. Sztyletami. Nie to. Niestety obrażenia, Misz, ale z taką szybkością ataku to ja podziękuję. Ale podobno miał być taki, wiecie, krytyk jakby, a tego jakby krytyka nie było.
Czuję się tym faktem sromotnie oburzony. I co, kozaczku? Patrz jak cię tnę cię jak mięso. Boże, Boże, jakie to dobre. Chyba większe obrażenia w ogóle w plecy mam. Dobra, są krytyki za każdym razem, pozdro. Żryj sztylet. A, to jest to miejsce, gdzie jest ten młotek kowala, czy coś tam, nie? Co nie mogę go wziąć, to już kojarzę, bo jest ta skrzynia zamknięta, bo nie mogę jej otworzyć, bo młotek musi tam zostać, ja nie mogę go wziąć. Nie! Nigdy nie zdążę. Dobra, to gdzie jeszcze nie byłem? W lewo byłem, w prawo byłem, na sam dół mógłbym zejść. A to raczej powinienem na górę iść teraz. Masz, masz, sztyletem. Boże, jaka silna rzecz. Ty też chcesz? Masz. Boże, pogromca buri. O, to jesteś ty. No jak szczeka, to mnie zabija. To jest szalony. Okej. Teraz dopadniemy to i nie będę skakał jak głupi, jak za każdym razem. Do góry, proszę. Do góry powiedziałem. Na sprzedaż, na sprzedaż, na sprzedaż, na sprzedaż. Co to jest w ogóle? A, ten klucz ważny. No dobra, niech będzie tutaj. To jest... To idzie tutaj, to idzie tutaj i... Co to jest w ogóle? Eliksir eterycznej formy. Twoje ciało przedostanie się eteryczne. Żadna broń nie będzie się stania, lecz twoje ataki nie będą stanowić zagrożenia. O! To już wiem, jak wykonam to miejsce z psem śmierci. Ja go nie trafiłem. No nie! No hej. To plan jest taki, ja tam wejdę eterycznie i dopadnę tego gnoja. Znaczy, jeśli może, jest takie słowo jak wejść eterycznie. W Skyrimie też była eteryczność, wiecie? I to było tak, że krzyczało się i tak samo to działało w sumie. Użyj. Nie można tego użyć, będąc duchem. Twoje ręce przenikają przez obiekty. 2 na 10 Buri. Gzy, gzy. Pozdro, pozdro. Dzięki, gro. Dzięki, gro, bardzo. To było miło z twojej strony. Jestem zaszczycony.
Jestem wdzięczny i w ogóle. No ja w ogóle nie ulega wątpliwości, jak bardzo jestem szczęśliwy, że się dowiedziałem o tym teraz. Nie chciałem tej mikstury odpalać tam, wiecie, na miejscu bym stracił zdrowie. Myślałem, że zginąłbym. Zanim by się udało aktywować tą miksturę, że tak to powiem. Może to też pewnie jest teraz na samym dole już. Do. Dobra, dobra akcja, 2 na 10. Teraz wjeżdżam na samą górę i robię tam rozpierdol. Jak sobie z czasem odcinka? Wiesz, 12 minut to się wszystko może się wydarzyć. Jeszcze 10 bossów mogę ubić. Grę przejść, ludzie. Dobra. A, szwabie, patrz na moje sztylety. Okej, ale zanim tam... O kurde, jak ja tam dojść, nie przeskoczę tam, to w dupie to mam. Ja nie mogę. Drugi punkt zapisu, dobrze patrzam? Spójrz, zera, kolejny sześcian. Ciekawe, co jest w środku tym razem. Ten sześcian jest domem ducha śmierci. Jeśli z nim porozmawiasz, to zginiesz, a twoja dusza będzie tutaj się tułać w zaświatach. Jakby to była prawda, nie mówiłbyś mi o tym. No dobra, chodźmy z nim pogadać. Będę tylko znów musiał podszyć się pod ciebie. Głupi śmiertelniku, jak śmiesz się pode mnie podżywać. Głupi śmiertelniku, jak śmiesz... Nienawidzę cię. <laughs> Dobre, dobre. Patrzcie, to jest taka kulka, jolo. Kablach, jestem sługą Harnakona. Zostałem przysłany, ponieważ podobno masz coś do zaoferowania. Jestem Pyros, duch oczyszczającego ognia, z przyjemnością nauczycia sekretów płomienia. Aby przekazać ci moją wiedzę, muszę ją najpierw przekuć do świata śmiertelników. Niezbędne mi do tego będą odpowiednie narzędzia kowalskie. Musisz przynieść mi następujące przedmioty. Czerwona esencja. Mam. Przynieś mi 20 esencji. Kowadło. Symbol. Skąd? Jak mam kowadło ci przynieść? Drewno. Nic tak nie mamie woli żelaza jak ogień. Skąd ja 30 sztuk drewna wezmę? Miech kowalski, tak jak bicie serce. Ja pierdzielę, oszalało cię w ryj. Młot kowalski, wiem gdzie jest. No to spoko, na te wszystkie itemy dokładnie wiem, gdzie jest młot kowalski, więc spoko. 2 na 10. Ale dobra, dobra jest, dobra, dobra nasza, znajdziemy wszystko pewnie w ciągu gry. I co, ale co ja się rozumiem, że magii mnie nauczy, tak? To spoko. To może ja dodam coś w magii? Ja w ogóle mam coś takiego jak magia tutaj? Nie, nie widzę specjalnie, żebym mógł do tego dodawać. Jolo! Szybkość czasu już ma to, patrz, krótki miecz, to nie, to jest miecz, a nie sztylet. Wiem, to było niesamowite, że ja to odgadłem. Dobry, to ty jesteś tym wieszczem. Minęło czasu, odkąd nieznajomy pojawił się tutaj.
Wydajesz się jakby znajomy. Joda, to ty? <laughs> Z innym mylisz mnie stworzeniem. Ale podobne rzeczywiście. Kurn Korasz jestem. Wybacz, pomyliłem cię z mistrzem pochodzącym z mojego świata, a właściwie ze świata w bardzo odległej galaktyce. To, co mówisz, dziwne jest, dlatego wieszcza pokazujesz, poszukujesz wielkiego, odpowiedniej na jakie pytania szukasz. Nie wiem, co tu robię, znaczy nie wiem, jakie mam tu zadania, bo nie mogę znaleźć karczmy, w której jakiś NPC by mi wytłumaczył, co muszę robić. Halucynacji? Wydaje mi się, że halucynacją jest tutaj obecność twoja. Oczywiście, grałem w RPG z znajomymi i nagle pojawiłem się w tym zamczysku. Dziwna ta historia, lecz misję znam twoją. Naprawdę, co mam zrobić? Z szafy kurz wysusz mi gardło i utrudnia rozmowę. Odkurzyć się trzeba. Co? Mam wyczyścić swoje półki? Czy ja wyglądam jak woźny? Złota wymagam ponadto. Przynieść złoto muszę, aby swoje zadanie poznać. I żąda zapłaty. Co za chciwa wyrocznia. To jest tak nieepickie. No jakoś nie musiał płacić złamanego grosza, a nie wykonał dziwnych poleceń u jego wyroczni. Nawet dostał ciasteczka. To oszust, spróbuję cię naciągnąć. Mam nadzieję, że nie jesteś taki głupi, żeby mu uwierzyć. Jeśli chcesz kontynuować tę konwersację, wycisz szafkę i zdobądź 30 monet. Jeśli myślisz, że wiesz, chcesz naciągnąć, możesz porzucić to zadanie w panelu. No to wyczyszczę tą szafkę. No, jakąś ścierkę do kurza mam niby znaleźć. What the fuck? O, ścierka do kurzu. <laughs> To nie było trudne. Patrzcie, ładnie. Ojejeju. Dobra, mistrzu. Zrobione, półka błyszczy jak psu jaja. A tutaj jest twoja forsa, ty mały materialista. Teraz gadaj to zadanie. Zniszczyć Harnakona twoim zadaniem jest. Co? To nieprawda. Harnakon to ten typek rządzący zamkiem. Tak zamku tego jest włodarzem, a moce jego ciemnej odmiany są. Kumam, to gdzie mogę go znaleźć? Na najwyższej wieży, szczycie jego pielesze są. A jak się tam dostać? Strażników zabić musisz, ich kluczy ich użyć i kluczy ich użyć, tylko one drogę ci otworzą do niego. Co jeszcze możesz mi poradzić? Czujnych cieni ich wystrzegać się musisz, ich moc opętania umysły, nawet najmocniejsze łamie. O, to się nie ma, tu się jednego spotkałem, uciekł w popłochu, jak tylko mnie zobaczył, kłamca. Wybornie, <laughs> powodzenia życzę ci, ok, trzymy się. Mam nieodparte wrażenie, że dałem się zrobić na szaro, ale przynajmniej wiem, jaki jest mój cel. Mam nadzieję, że nie wierzysz w to, co mówi ten szarlatan. Nie widzisz, że cię wykorzystał? No nie wiem, zobaczy się. Co, level dostałem? To nie, expo po prostu. Dobra, też spoko. Tak, tędy dostanę się tam, gdzie chcę się... A, to... <gasps> Ty szmato! Zryj strzały! Teraz będę ranny 2 godziny. Kuźwa, na dole są ci z młotami, oni są super potężni. Boże, jestem martwy! Zginąłem. Dobra, dobra, dobra. Nie, ja tak się nie bawię, to jest w ogóle niebezpieczna gra. Nie sądziłem, że ta gra będzie taka trudna, powiem wam szczerze. Ja chcę do sklepu się dostać na chwilę.
Oko satyra, spoko. Ty typie. Do biblioteki, tak? To nie mam do biblioteki rzeczywiście, ale mam do lochów bodajże. Boże, ty to się w ogóle nie da rozwalić. To jest, patrzcie, to tym się niszczy tą skrzynkę, znaczy beczkę, tysiącleci tysiąc. Taki luty tu mam, strzała a myślałem, że to jakaś maczuga fajna, to strzała. Denerwuję się, dajcie mi to jakąkolwiek tutaj, niech będzie. Ja to będzie tylko i wyłącznie do niszczenia, kurna. Aha, bo to jest w ogóle jakiś dobry item, widzę. Nie, zwykła maczuga. Czemu takie obrażenia ma? Kup, co ty masz? Różne przedmioty. Ło kurde, muszla morska! Przenosi do sklepu Zorona, nie znika po użyciu. Uuu! Iskra życia. Wskrzesza ożywieńca? Przyzwańca. O, można tu przyzywać. Daje ci wiedzę na temat twojego aktualnego zadania, odkrywa lokację potrzebnych przedmiotów, daje wskazówki pomagające rozwiązać łamigłówki. Przenosi najbliższy punkt, przenosi cię w najdalszy punkt, do którego mógłbyś dojść po skakaniu lub upadku. Wrócę po raz do sklepu. To już mam tylko, że nieskończoną, tak? Ja nie mogę, jestem bogaty w dobrej temy. To będzie jednak tutaj, a ta maczuga niech będzie, nie wiem, kuźwa tutaj. Okej, panie i panowie, to ja jestem teraz, ja tu jestem teraz potęgą narodów. Dobra, teraz coś sprzedam ci chętnie. 14, 19, 14, Boże, Boże, błogosław. Dobry, ja tu nie mogę gotować, nie mogę tutaj gotować, dobrze. Bo ja coś tam mogę ugotować, jakąś miksturę z tego co kojarzę. Znaczy, że potrafię, a nie, że mogę, no. Zapiszę na wszelki wypadek. Dobra. Tylko nie wiem, gdzie iść. Na samą górę to tam mam. Co jeszcze? Czego jeszcze? Tam w lewo. Nie, tam w lewo jest boss. Kurde. Do kopalni. Stół śmierci, tajemnicy przeznaczenia mocy, której nie rozumiem póki co. A, spoko. Nie pamiętam, żebym takie coś pisał. <laughs> Ale dobra, nadal nie rozumiem stołu śmierci póki co. Wejść do biblioteki. Wejść do kanałów i ogrodu. Super skarby, które nadal pewnie mogę ich użyć, bo umieram.
Młotek, to jest młotek. Coś ja chciałem zrobić, ale nie pamiętam. Co ja chciałem zrobić, Liska? A, sprawdzić, jaki mam klucz. Czy mam do lochu, czy do czego? Do kanałów, do kopalni. Do kanałów mam. Poczekajcie, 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 mapa, mapa. Do kanałów i ogrodu. To całkowicie zmienia postać wszechświata. Jak chcesz czasem w ogóle odcinka? W sumie mogę kończyć już. To ja tylko wyjdę do tych kanałów i będę kończył, nie? No to są te kurna larwy śmierci. Taka śmierć, tylko wy umieracie. Boże, jakie to jest dobre też tletowanie tych. O kurde, tam jest przecież duża twarz. What the fuck, what the fuck, duża twarz Cheeriosami we mnie rzuca, ja się tak nie bawię. Pamiętajcie, kiedy duża twarz... Zatrucie. Boże, już jestem dwa razy zatruty. Boże, trzy razy! What the fuck? Przecież jak z tym walczyć? Przecież to jest Blighttown. To jest Dark Souls drugie! Umieram! Nie! No patrzcie, już się zapisywałem. <laughs> Dobra, ja tutaj kończę odcinek, bo się robi niebezpiecznie. Widzimy się, dokładniej słyszymy się w następnym. I zapraszam serdecznie do usłyszenia. Eldo Presidento PCO.